Bo świat trzeba duszny drzwi, szansę puszcza drzwi. Na co dzień, bo świat ma wspaniały smak, wybij świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały smak.
Bardzo serdecznie chciałbym powitać obecne na naszym konkursie władze miasta w osobie pana Grzegorza Haraśnego, wiceprezydenta miasta Tomaszowa Mazowieckiego, pana Jacka Kowalewskiego, członka zarządu powiatu. I tutaj właśnie po to mam tą karteczkę, żebym powitał pana Tomasza Deca, który jest głównym specjalistą delegatury Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta, Konsumentów w Łodzi. Drodzy Państwo, muszę powiedzieć, że inicjatorką przeprowadzenia tych konkursów jest pani Agnieszka Drzewowska-Łuczak, powiatowy rzecznik konsumentów. Natomiast osobą, która włączyła się w realizację tego konkursu, jest stojąca po mojej lewej stronie pani Małgorzata Wojtkiewicz, prowadząca pracownię fotograficzną w Młodzieżowym Domu Kultury.
Barwy jak ze snu wariata. Umie chodzić, umie latać. Czasem mówi, czasem wrzeszczy. Jest słonecznik i orzeszki.
W tym roku nadesłano na konkurs ponad sto pięćdziesiąt prac, a wzięło w nim udział pięćdziesięciu uczestników ze szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych.
Jak tu sprawić, żeby ptak nie powtarzał spontanicznie? Prawda bowiem wielki skarb, ale powiem wam cynicznie.
Teraz ja bym poprosił panów, pana wiceprezydenta Grzegorza Haraśnego i pana Jacka Kowalskiego, członka zarządu powiatu. Prosimy panów na środek.
Za zdobycie pierwszego miejsca w kategorii szkół podstawowych za całość prac w trzecim powiatowym konkursie fotograficznym Ty też jesteś konsumentem nie tylko w obiektywie. Dla Patrycji Dyndy, Szkoła Podstawowa numer jeden Tomaszów Mazowiecki. Zdobycie drugiego miejsca dla Kamili, Kamila Kwapisza, też Szkoła Podstawowa numer jeden.
Pani Agnieszka, może jakąś muzykę puścić w tle puścili, coś takiego.
Zacząłem fotografować trochę głębiej. Tylko że aparaty były dużo gorsze.
No i żeby zmian dużych nie było, też y, uczeń Szkoły Podstawowej numer jeden, Radek Świderski.
Jakim aparatem robi zdjęcia?
A najmłodszy, to jak moje, to myślałem, że to jest pani.
Jakim? Ile megapikseli? Dwa. No to bardzo dobrze. Gratulacje, wszystkiego najlepszego. Jeszcze raz.
I dla e, Aleksandry Sojki, również ze szkoły podstawowej numer jeden, za zdobycie pierwszego miejsca e, w kategorii szkół gimnazjalnych za zestawy zdjęć w poszukiwaniu własnego miejsca u siebie dla Aleksandry Kowalczyk z zespołu szkół w Budziszewicach.
Macie krótką studencką w szkole? O, ale to, słuchaj, to namawia, in, namawia innych, żeby też zdjęcia robili, bo jest co do pokazania. Nie tylko konsumentów, ale i przyrodę. Wszystkiego najlepszego. Bardzo proszę.
E, dla Pawła Sobotkowskiego z drugiego L O w Tomaszowie Mazowieckim.
To też zrzeszony jesteś, czy nie zrzeszony?
Dla Patrycji Motyl, Publiczne Gimnazjum w Inowłodzu. Specjalny.
Też nie byłaś w pierwszej grupie szkoły.
Na zdjęciu zdjęcia przedstawiają dzieci. Dzieci są bardzo wdzięcznym tematem i uważam, że warto było wziąć udział, żeby otrzymać to pierwsze miejsce.
To, to gratuluję. Bardzo proszę, bo ciężko.
Aparaty mamy ciężkie. <laughs> Ciężkie i, i całkiem przyjazne. W zasadzie zdjęcia robimy świadomie od pewnego czasu, bynajmniej ja.
Mhm.
I myślę, że to jest dobry sposób na spędzenie wolnego czasu i utrwalenie chwili.
Drugie miejsce w, dla Anny Smejdy z Publicznego Gimnazjum w Będkowie.
Będków też jest bardzo ładny. Macie bardzo... Ty, ty wiesz, że Będków był miastem kiedyś? A kiedy stracił prawa miejskie? Po powstaniu styczniowym. Gratulacje.
Moje zdjęcie, oddałam jedno zdjęcie, przedstawia mojego brata, który jest otoczony mnóstwem sprzętów i, i, i jestem dumna z tego, że zająłem to drugie miejsce.
Dla Sylwii Starczyk, zespół szkół numer dwa w Tomaszowie Mazowieckim.
Gratulacje. Zobacz, mie mieszkasz na ziemi tomaszowskiej, a zobacz, jaki wspaniały album jest. W środku jest taki album, który wszędzie to pokazuję, jestem zadowolony, że tam mieszkam. Gratulacje. Nie masz transfera, to Ktoś tą fryzurę, fryzurę załatwić. Po, powiedzcie mi w takim razie, na czym ta wasza odwaga polega. Gratulacje. To gratuluję za odwagę, bo, bo ja wierzę pani rzecznik. Jak ona mówi, że byliście odważni, to wierzę, ale na czym ta odwaga polegała? Gratuluję. Też mam pytanie, wiesz, że udział miastem? Kiedy widać prawa miejskie? Po powstaniu styczniowym, po powstaniu styczniowym. Gratulacje.
Bo to młodość jest przyszłością tego, tego, tego miasta. Natomiast ja mam, nie konsultowałem tego i nie wiem, jaki jest, jakie są tematy prac, które wykonują dzieci w tym konkursie. Natomiast mam temat kilkuletni. W Tomaszowie w ciągu najbliższych kilku lat zajdą niezwykłe zmiany. Dotyczy to całych obszarów centrum miasta i nie tylko centrum miasta, więc może warto byłoby zorganizować taki konkurs, który by trwał co roku pod tytułem Tu zaszła zmiana. To, jak to wygląda dzisiaj, zmieni się plac Kościuszki, zmienią się bulwary, nowe ulice i tak dalej. Warto byłoby je co roku pokazywać, jak Galeria Mazowia również, też, też, też.
I, gale, i Galeria Mazowia.
W związku z tym rzucam taki pomysł do przemyślenia pod tytułem Tu zaszła zmiana, żebyśmy przez kilka następnych lat mogli pokazywać te zmiany, które następują. To, co znika, ten brud i nieładne centrum miasta, jak widzieliście placem Koś-, na placu Kościuszki, i to, co za moment będzie się w tym miejscu budowało. Jest realizowanych czternaście dużych projektów za pieniądze unijne. Warto to e, dokumentować, bo my wszyscy w tym uczestniczymy. Ci, którzy to robią, ale również ci, którzy w tym mieście mieszkają, bo to jest dla tych mieszkańców.
Po co marzyć, smucić się bez końca, gdy przed tobą tańczy nowy dzień? Puść przez okno złoty promień słońca, za drzwi przegoń wszystkie myśli złe. Optymizmem zaraź czarne koty, a gołębiom sypnij śmiechu garść. Poczuj życia rytm, uwierz w dobre sny, pozytywnie żyj, do przodu żyj.
Dziękujemy. Mam nadzieję, że, że ten pomysł będzie przez Was podchwycony. My oczywiście jesteśmy w stanie zrealizować taki konkurs fotograficzny. Może faktycznie warto utrwalić to, bo jak się obudzimy za kilka lat w zupełnie innym Tomaszowie, to będziemy mieli na co z rozrzewnieniem spoglądać na zdjęcia.
Użyć kleju czy też sznura, by milczała kreatura. Jakiej zamknąć dziób na kłódkę, żeby nie trzaskała dzióbkiem.